Jak powstaje karma Whiskas? Koty zadają sobie to samo pytanie. Spytaliśmy więc specjalistów z Whiskas. Karma Whiskas to naturalne składniki wzbogacone o witaminy i minerały. Powstaje z wołowiny, wieprzowiny, drobiu, ryb, warzyw i zbóż i nie ma tu mowy o żadnym GMO. Kontrola jakości to Whiskas priorytet. Każdy produkt powstaje z myślą o kocich potrzebach żywieniowych oraz upodobaniach smakowych. Ponieważ potrzebujemy diety wysokobiałkowej, białko stanowi podstawę mokrej i suchej karmy. Składniki mokrej karmy kroi się na kawałki i gotuje w galaretce lub sosie. Mniam, sosik. <laughs> Potem całość trafia do saszetek. W przypadku suchej karmy składniki bogate w białko gotuje się i łączy z warzywami i zbożami. Następnie karma przechodzi przez specjalną maszynę zwaną ekstruderem, która zmienia masę w chrupki. Chrupiące chrupki. Karma Whiskas jest tak dobrej jakości, że mogą ją jeść nawet ludzie. Nie żebym pozwolił, by trafiła w ich pięciopalczaste łapy.